Podczas jubileuszu duchowości maryjnej, trwającego od 11 do 12 października, w Watykanie obecna była oryginalna figura Matki Bożej Fatimskiej. Od sobotniego poranka figurę można było zobaczyć w kościele Santa Maria in Transpontina. Natomiast o 17 została przeniesiona w procesji na plac Świętego Piotra i zatrzymała się w miejscu zamachu na papieża Jana Pawła II. Leon XIV w geście pobożności ofiarował Matce Bożej Fatimskiej złotą różę. Dość wyjątkowy był także różaniec odmawiany w czasie jubileuszu duchowości maryjnej. Przed każdą z dziesiątek odczytany był fragment Konstytucji Lumen Gentium, a więc dokumentu soborowego, który omawia rolę Najświętszej Maryi Panny w misterium Chrystusa i Kościoła. Miało to na celu podkreślenie, że 11 października 1962 roku rozpoczął się Sobór Watykański II.